Dzisiaj przychodzę do Was z takim słowem. Popatrz na osobę po Twojej prawej stronie. Pomódl się w głębi serca właśnie za nią. Pomódlmy się dzisiaj za osobę lub pomyślmy dobrze i ciepło o osobie, która właśnie dziś przyszła Wam na myśl, albo ją spotkaliście, albo do Was pisała. Dzisiaj spróbujcie cały dzień pogłębić się w stronę ku tej osobie w myślach. Albo może odezwać się do niej, napisać coś miłego, coś dobrego. Dzisiaj nie przeczytam Wam Ewangelii. Sami zróbcie sobie to w ciszy, żebyście sobie mogli pomyśleć, żeby Pan Bóg mógł w ciszy do Was mówić. Ewangelia Świętego Mateusza, 21 rozdział, od 28 do 32. I Pan Bóg dzisiaj mówi do nas w taki sposób, że nie musimy być idealni. A ja Wam dodam, że święta nie muszą być idealne, że te przygotowania nie muszą być idealne. Mamy 16 grudnia, gdzie w niektórych domach takie napięcie rośnie i jeśli złapiemy się na takich nerwach i napięciach, zatrzymajmy się. Bogu nie zależy na umytych oknach, wysprzątanej kuchni, całego domu, idealności. Nie musimy pokazywać, że jesteśmy idealni w swoich domach poprzez to, co nas otacza. Najważniejsze, żebyśmy się skupili na swoim wnętrzu, na swoim sercu i na dobru, które wypływać będzie z nas, jeśli się zatrzymamy prawdziwie. Ja nawet do siebie mówię taką rzecz. A może warto te święta odmienić właśnie w tym roku? Rodzina nasza potrzebuje najbardziej spokoju i harmonii. Zaproście dziś Boga do swoich przemyśleń na ten temat.